Z Pułtuska. Z Płońska.
Z Węgrowa.
Z okolic Warki.
Z Potworowa.
Z Ciechanowa. Z Warszawy.
Z Nowej Iwicznej.
Z Siedlec.
Maturzyści z całego województwa mazowieckiego przyjechali do Warszawy, aby dowiedzieć się wszystkiego o egzaminach czekających ich w maju 2010 roku. Frekwencja na warszawskim salonie maturzystów była ogromna, a aula Politechniki Warszawskiej pękała w szwach.
Bardzo dużo młodzieży, dużo stoisk. Myślę, że Warszawa to jednak takie miejsce centralne i stąd i te duże zainteresowanie, bo przecież i tu bardzo bogata też przecież oferta świata akademickiego jest.
Wśród blisko 80 wystawców warszawskiego salonu znalazły się uczelnie zawodowe, szkoły policealne, językowe i oczywiście uczelnie akademickie. Stoiska wystawców obejrzała także minister nauki i szkolnictwa wyższego profesor Barbara Kudrycka, szefowa resortu edukacji Katarzyna Hall oraz rektor Politechniki profesor Włodzimierz Kurnik. Wzięli oni także udział w uroczystej inauguracji salonu.
Czwarty Warszawski Salon Maturzystów 2009.
Wśród maturzystów dużym zainteresowaniem cieszyły się wykłady ekspertów z OKE, którzy radzili, w jaki sposób rozwiązywać i jak przygotowywać się do testów egzaminacyjnych. Oczywiście najwięcej osób zainteresowanych było wykładami na temat obowiązkowej matury z matematyki, która budzi wśród nich wiele obaw. Pracownicy uczelni na spotkaniach z młodzieżą uspokajali jednak.
Matematykę, te wszystkie trzy podstawowe przedmioty bierzemy pod uwagę tak naprawdę na każdy kierunek studiów, z tym, że na tych studia powiedzmy humanistyczne rodzaju lingwistyk, kulturoznawstw, będzie to tylko 5% punktów z całej możliwej liczby punktów możliwych do uzyskania.
Matematyka była przedmiotem od zawsze, aż do klasy maturalnej, więc jeżeli chodzi o przygotowanie, ci uczniowie uczyli się i przygotowani być powinni.
Podczas warszawskiego salonu nie zabrakło także stoiska perspektyw. Tam prosiliśmy Was o wypełnianie ankiet, na podstawie których chcemy poznać Wasze maturalne wybory, przedmioty, które zamierzacie zdawać i kierunki studiów, na które się wybieracie. Dzięki temu uzyskamy portret tegorocznych maturzystów, który po zakończeniu akcji oczywiście Wam przedstawimy. Dwa dni warszawskiego salonu były pełne wrażeń. Prorektor Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego celnie podsumował.
Takiej temperatury, takich napięć intelektualnych i takiego dynamizmu po prostu mało gdzie można doświadczyć, jeżeli chodzi oczywiście o sferę nauki czy szkolnictwa. No to pokazuje właśnie dynamizm naszej młodzieży, no znakomite po prostu nadzieje i otwartość na wszystko, na pełne zorientowanie się we wszystkich możliwościach. To jest niezwykle cenne.
Warszawski Salon Maturzystów to szczególne miejsce na salonowej mapie Polski. Przecież to tu, do stolicy, przyjeżdża najwięcej absolwentów szkół średnich, aby rozpocząć studia. Miejmy nadzieję, że w październiku przyszłego roku, tak jak dziś, każdy z nich znajdzie coś dla siebie.